Chcesz wypełnić Twój dom roślinkami, ale czy tak naprawdę musisz od razu kupować olbrzymie rośliny? Czy nie wystarczy kupić malutkie okazy i poczekać, aż po prostu dorosną? Tam taradam pięć roślin kolekcjonerskich, które w trzy lata dorosną do dosyć sporych rozmiarów. Maranta kerczowiana Variegata.
Szybko rosnąca roślina z wariegacjami idealnie nadaje się do kuchni czy też łazienki, ponieważ lubi sporą wilgotność powietrza.
Philodendron brandtianum.
Pnącze kolekcjonerskie dorastające do dwóch metrów przy wspornikach takich jak podpory bambusowe. Przepięknie pachnie i dosyć szybko rośnie.
Philodendron Fuzzy Petiole.
Kolekcjoner, który z biegiem czasu wytworzy potężne liście sięgające nawet sześćdziesięciu centymetrów średnicy. Przepiękny evergreen.
Philodendron Prince of Orange.
Roślina pięknie wybarwia się w kolorach jesieni. Jej musisz zapewnić dosyć dużo miejsca na boki, ponieważ tak też się mocno rozrasta.
Philodendron Painted Lady.
Kolekcjoner, który przy palikach kokosowych dorasta nawet do dwóch metrów wysokości.
Oczywiście wszystkie te roślinki będą wymagały od Ciebie cierpliwości. Cierpliwości i przesadzania najlepiej raz do roku do właściwego podłoża. Jeżeli nie wiesz, jakiego podłoża użyć, to zapraszam Cię właśnie na florens kropka p l do mojego sklepu internetowego. Wpisz sobie tam w wyszukiwarce podłoża i znajdziesz wszystkie dedykowane podłoża do konkretnych gatunków. Trzymaj się i wszystkiego zielonego.